Piotr Strus dla portalu FightSport.pl przed galą KSW 21. Piotrek, walczysz z Krzyśkiem Kułakiem, zawodnikiem, który wraca po długiej przerwie. Myślisz, że będzie to miało wpływ na niego w walce?
Znaczy, mam nadzieję, że Krzysiek się dobrze przygotował i że damy dobrą walkę, bo to się tak naprawdę liczy. A w jakiej dyspozycji tak naprawdę ocenię to po walce 1 grudnia.
Piotrek, będziesz walczył tutaj u siebie w Warszawie. Powiedz, czy będzie to miało dla ciebie jakieś znaczenie?
Nie mam jakiejś presji o tak miejsca, gdzie mieszkam. Mam nadzieję,
Ale fani będą zdecydowanie po twojej stronie.
to się okaże, prawda? Krzysiek jest wieloletnią gwiazdą KSW, tak więc zobaczymy, jak te proporcje się rozłożą fanów na niego, na mnie, ale mam nadzieję, że na pewno fani moi dopiszą.
Czy jest jakiś aspekt gry MMA Krzyśka, którego obawiasz się najbardziej?
Nie, myślę, że dobrze, jakby można powiedzieć, przyjrzeliśmy pracę Krzyśka, jak walczy, jak prawda, jak trenuje i przede wszystkim mam dosyć duże grono ludzi znajomych, którzy dobrze znają Krzyśka, więc myślę, że jestem przygotowany dobrze.
Piotrek, czego możemy się spodziewać po twoim występie na KSW 21?
Myślę, że na pewno dobrej walki i wygranej.
Dziękuję bardzo, to był Piotr Strus dla portalu FightSport.pl.
Dziękuję bardzo.